Dzień dobry, Jacek Suchanowski i Dariusz, czyli niezmienny skład naszego kanału. Kłaniamy się we dwójkę bardzo nisko i witamy jak co sobotę w kolejnym materiale, dosyć ciekawym materiale, powiem na wstępie. Witamy wszystkich, witamy naszych stałych bywalców, którzy są co sobotę z nami. Bardzo się cieszymy, że tak mocno rośniemy w siłę, bardzo się cieszymy, bo tam już 60-70 tysięcy, już nawet nie wiem ile, ale naprawdę całkiem nieźle nam to idzie. Witamy też tych, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy. Jeżeli tak jest, na spokojnie przejrzyjcie sobie ten filmik. Zapraszamy też do przejrzenia całego kanału. Powstało już bardzo dużo materiałów. No i jeżeli te materiały i ten kanał dla Państwa będzie interesujący i pomocny, to zapraszamy do całej subskrypcji, ale nie jest to najważniejsze. Najważniejsze, żebyśmy Państwu pomogli. Te liczby rzeczywiście, choć to jest dosyć płytkie, troszkę napędzają nas do tego, no bo cieszymy się, jak widzimy, jak to wzrasta. Chociaż jeżeli mam być super szczery, to najbardziej cieszy mnie to, jak idąc po mieście bądź biegając po mieście, ktoś mówi: o, ty z YouTube'a, pan z YouTube'a, pomogłeś mi na to i na to. Chyba to bardziej jest dla nas jakąś taką wyznacznią tego, jak fajnie, jaki wydźwięk, jaką siłę też ma ten nasz kanał, choć nigdy na początku byśmy o tym tak nie powiedzieli. Wracając do tematu, dzisiaj będziemy mówić o rolowaniu, bardzo szerokim temacie, bardzo powszechnym temacie, popularnym na siłowniach wśród fizjoterapeutów, wśród trenerów, wśród osób ćwiczących. No i niejako nie chciałbym tu wbijać kij w mrowisko, ale troszkę pozwolę sobie powiedzieć własne zdanie na ten temat, na co to rolowanie nam pomoże, a na co nam nie pomoże. Zapraszamy. Rolowanie, temat bardzo powszechny, temat bardzo popularny, tak już powiedziałem we wstępie, ale dzisiaj powiemy bardzo króciutko, na co osobiście zalecałbym to robić, a na co nie zalecałbym to robić. Wyjdziemy z definicji, czyli tak naprawdę jak Państwo wbiją sobie rolowanie, to naprawdę wiele osób i do tego, do czego służy rolowanie, jest do rozluźnienia mięśniowo-powięziowego, do rozciągania powięzi, ewentualnie zrywania pewnych wzrostów. Jednakże przechodząc już całym arsenałem do tematu, trzeba sobie powiedzieć wprost, żeby rozrywać pewne wzrosty, niestety poprzez rolowania tego nie zrobimy. Muszą Państwo sobie też wyobrazić, że powięź jest to sieć, która łączy wszystkie nasze tkanki, kości, mięśnie, jest śródmięśniowa, jest dużo tego. Oczywiście może, jeżeli Państwo będą zainteresowani, możemy zrobić cały temat o powięzi, bo to jest naprawdę bardzo szeroki temat, temat rzeka, ale tak naprawdę, nawet jeżeli, może przyniosę to w inną stronę, jeżeli Państwo wpiszą sobie mobilizowanie blizny, czy właśnie kiedykolwiek zetknęli się z tym tematem, w jaki sposób mobilizować bliznę, w jaki sposób przeciwdziałać wzrostom pooperacyjnym, to wszędzie tam będzie o jakimś skręcie. Będzie na początku, żeby oczywiście strupek nie odpadł, to będziemy ciągnąć, ale później będziemy skręcać i w jaki sposób próbować właśnie zrywać to. Bardzo fajny przykład jest na kartce papieru. Proszę wziąć sobie kartkę papieru w domu, złapać u góry i na dole i ciągnąć z całej siły górę dół. Naprawdę z całej siły, z całej siły ciągnąć. Czy coś się dzieje? Jeżeli mamy jeden wektor siły góra-dół, tak naprawdę nie byłem w stanie tego zerwać. Jednakże dodam drugi wektor siły, czyli pociągnę do góry i do boku, okazuje się, że bez dużego nakładu siły już coś zerwałem. Więc roller będzie działał tylko w jednym linii, czyli w jednym, będzie jakby jeszcze będzie miał jeden aspekt taki niekorzystny do zrywania, będzie robił kompresję, tak? Czyli nie będzie odrywał pewnych rzeczy, tylko będzie kompresował. Jeżeli Państwo gdzieś tam byli na jakichś masażach i tak dalej i tam niektóre osoby rolowały pewne rzeczy, odrywały, no właśnie w taki sposób byśmy chcieli tam odrywać, skręcać, no to nie będzie zrywać żadnych wzrostów, będzie działać troszkę w innym kierunku, zaraz będę mówił jakim. Druga rzecz, no nie da się rozciągnąć na przykład pasma biodrowo-piszczelowego, więc jakby stosowanie tego w kierunku, nie wiem, ITBS-u nie do końca będzie czymś dobrym, ponieważ już powstał filmik na ten temat, że tam tak naprawdę nie ma frykcji, tylko jest kompresja, a tu roller będzie wprowadził kompresję, więc niekoniecznie w tym temacie, niekoniecznie w tym kierunku będziemy chcieli tam iść, więc powięź jest strukturą, którą ciężko będzie w taki sposób rozluźnić, tym bardziej, że jakbyśmy, proszę sobie wyobrazić prześcieradło, które jest i my rollerem jedziemy w taki sposób. Czy coś tam się rozciąga? No niekoniecznie, żebym ja rozciągnął, jeżeli będę tak sobie rolował cokolwiek, to tutaj nic nie będzie się z dociskiem, nic nie będzie się rozciągać. Jakby roller był stały, tak? Czyli roller był stały, a ja jeździłbym swoją ręką po tym rollerze, czyli roller był stabilny, a ja bym jeździł swoim ciałem, no to wtedy rzeczywiście coś by było pociągane, ale w taki sposób, jak my sobie po prostu robimy o coś takiego, czyli rolujemy, no to za dużo też tutaj nie zrobimy, tak? To nie jest ciasto do pierogów, że my będziemy w taki sposób rozciągać, bo to nie jest tak łatwo rozciągliwe. A więc kiedy roller stosować i dlaczego? No i po co w ogóle ten roller i na co nam to wpłynie? Bo niektórzy teraz mogą powiedzieć, ok, ja stosuję ten roller, on mi pomaga. Tylko trzeba sobie odpowiedzieć, nam pomaga w czym? Na co? Pomaga na ból. I tu rzeczywiście trzeba powiedzieć, że ten roller, ta kompresja, Państwo nie będą tylko rolować nie tylko powięzi. Jak Państwo będą rolować, będą Państwo rolować i nerwy, i mięśnie, i wszystko znajdujące się pod spodem tak naprawdę, to jest kompresja, więc wszystko będzie niejako się trochę wygniatało. Będziemy też, nie ma takiej zasady, ale będziemy mieli zasadę gąbki, czyli wyciskać wodę z mięśni, zasysać nowe, czyli niejako będzie to się w formie odżywienia, ale też powiedzmy sobie, Że najważniejsze działanie tutaj jest to taka neuromodulacja bólu. Co to znaczy? Rolowanie zazwyczaj jest bolesną rzeczą. Nasze ciało troszkę się zmoduluje, my o tym mówiliśmy przy okazji masażu poprzecznego, czyli po prostu nasze ciało się przyzwyczai do danego bólu, oszukamy nasz układ nerwowy, więc będzie bolało mniej. I tak naprawdę w tkankach naszych nic się nie zmieni, dokładnie tam się nic nie zmieni, poza tym, że będzie mniej bólu. Żeby Państwo wiedzieli, żeby tkankę zmienić, trzeba nią naprężać i wtedy tam zmiany zachodzą, ale jeżeli Państwa celem jest przerolować sobie, czy zmniejszyć jakiś ból, to jak najbardziej można było to zrobić, tylko trzeba mieć taką świadomość, że my tam nic nie rozciągamy, nic nie zmieniamy w tej tkance, my nie zrobimy tak, że nasze, nie wiem, ścięgno Achillesa będzie już bardziej jakościowe. Czy ja używam rolowania, czy używam dla swoich pacjentów? Tak. I teraz powiem dlaczego. Kiedy ja na przykład sam sobie używam rolowania bądź pacjentom? Wtedy, kiedy chcę uzyskać w części głównej pełen zakres ruchu. O co tu chodzi? Większość z nas ma pewne mięśnie bardziej napięte, tendencje do pewnych napięć mięśniowych. U mnie TFL, czyli napinacz powięzi szerokiej, lewa strona z racji takiej rotacji troszkę zewnętrznej i rzeczywiście w porównaniu do prawej nogi mam tam więcej napięcia i jeżeli idę sobie biegać bądź idę na siłownię i chcę zrobić coś w pewnym zakresie ruchu, to robię sobie 90 sekund po prostu gdzieś tam spiłeczkowania tego mięśnia, ale wiem, że to jest tylko po to, żeby w części głównej lepiej nim naprężać, lepiej nim ruszać w lepszym zakresie ruchu. Tylko po to. Jeżeli Państwo oczywiście chcą zmodulować ból, czyli jeżeli Państwo mają ból w obrębie piersiowym, między łopatkami i tam piłeczkują sobie, bardzo dobrze, że Państwo to robią, ale to tylko ma spowodować, że Państwo się tam wyprostują i użyją tych mięśni i nie będą zblokowani przez ból i poprzez te używanie tych mięśni wtedy te będą tam zachodzące zmiany. Więc tak naprawdę ja nie chciałbym demonizować rolowania, bo tak to nie jest, chociaż też trzeba zrobić to z głową, nie robić, jeżeli już robić to na większe partie mięśniowe, nie robić gdzieś w okolicach takich boczna część kolana, czy gdzieś tam w okolicach kostnych, gdzieś na żebrach, bo już różne widziałem pomysły, że tak powiem, o tym rolowaniu, tylko robić to na te duże partie mięśniowe, tam gdzie rzeczywiście czujemy problem napięciowy spięcia, czyli na przykład przód uda, jeżeli ktoś ma tendencję do przodu pochylenia miednicy, czuje, że tutaj jest przykurczony, to czy przed bieganiem po 90 sekund porolować sobie jedną, drugą rzecz? Tak, jak najbardziej. Tylko proszę też nie gloryfikować tego rolowania, nie stosować na wszystko i nie myśleć, że to jest fizjoterapia, to jest tylko bądź aż neuromodulacja bólu, wyciskanie wody z mięśni jako dodatek do pewien wstęp, prolog, pewna część rozgrzewki, ale nie jako rzecz lecznicza. Ok, mam się nie rolować, bądź rolować się mniej, co mam robić w zamian? No i ważne pytanie, ćwiczyć. Tak naprawdę to w wielkim skrócie, szerokie pytanie, więc szeroko odpowiem, ćwiczyć, robić ćwiczenia rozciągające, robić ćwiczenia ruchowe, czynne, wzmacniające. Najlepiej udać się do specjalisty celem jednej wizyty tak naprawdę nieraz, zbadania naszej postawy, nacelowania w mięśnie najbardziej skrócone, jeżeli chodzi o rozciąganie, najbardziej wydłużone, jeżeli chodzi o wzmacnianie, sprawdzenie pewnej ruchomości stawu, zobaczenie, gdzie są pewne restrykcje i działanie, jeżeli chodzi o korektę postawy. Rolowanie jest, tak jak powiedziałem, sałatą w hamburgerze całego działania, jeżeli chodzi o działanie lecznicze, więc w wielkim odpowiedzi tak naprawdę, jeżeli Państwo zmagają się z pewnym bólem, takim niemięśniowym, powiedzmy jakąś kontuzją, to lepiej się udać do specjalisty celem spersonalizowania ćwiczeń, a nie ratować się tylko poprzez modulację, neuromodulację bólu i zmniejszanie tego bólu, bo tak naprawdę jeżeli Państwo nie będą ćwiczyć wraz z tym rolowaniem, to to nic nie da. Na dzisiaj to wszystko. Mamy nadzieję z Dariuszem, że wszystko było jasno przekazane i w miarę sprawnie przekazaliśmy ten temat i mamy też nadzieję, że fala hejtu na nas nie spadnie z racji tego, że mamy takie, a nie inne podejście, choć to jest podejście po prostu aktualnej wiedzy medycznej, więc nie odbiorę tego personalnie, proszę się nie bać, śmiało pisać. Za dzisiaj bardzo dziękujemy. Po naszej prawej stronie, Państwa lewej, zostawiamy kolejne sugestie z naszego kanału. Życząc pięknej soboty, pięknego weekendu, mało bólu, dużo ćwiczeń, mniej rolowania, więcej ćwiczeń. No i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiamy.